Dobry wieczór, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu Wisły Kraków z Zagłębiem Lubin. Jest z nami trener gości, pan Dariusz Żuraw.
Dzień dobry.
Panie trenerze, poprosimy na początek o komentarz do meczu.
No na wstępie gratulacje dla Wisły. Mieliśmy niezły początek, zamiast prowadzić jeden zero, za moment przegraliśmy zero dwa. O ile w pierwszej połowie jeszcze jakieś sytuacje udało nam się kreować, tak w drugiej było już tylko gorzej. Próbowaliśmy coś zmienić zmianami, niestety nie udało się, także wracamy do Lubina bez punktów. Dostaliśmy na dzień dobry mocnego gonga, ale może to i dobrze, żebyśmy wiedzieli, że przed nami jeszcze bardzo dużo pracy. Dziękuję.
Dziękuję, zapraszam do zadawania pytań. Pan Michał Białoński.
Witam, panie trenerze. Chciałem zapytać o to, czy ma pan pretensje do Filipa Starzyńskiego, bo z jednej strony on był faktycznie jednym z liderów w pana zespole, natomiast no, od niego się zaczął ten festiwal nieskuteczności. Warto podkreślić, że jak Wojtek Górski z Interii obliczył, on dopiero drugiego karnego na czterdzieści dwa w karierze nie wykorzystał. On zazwyczaj z automatem w tych rzutach karnych. Czy pan ma w ogóle do niego pretensje, czy po prostu życie?
No nie mam pretensji, bo, bo sam grałem w piłkę, wiem, że, że takie sytuacje się zdarzają, natomiast no to jest trochę kwestia koncentracji w tym kluczowym momencie. Filipowi jej trochę zabrakło, a szkoda, bo, bo ten mecz mógł się zupełnie inaczej ułożyć, ale no taka jest piłka. Nie strzeliliśmy my, strzeliła Wisła, poprawiła drugim golem i, i złapała, złapała wiatr w żagle. My, my dzisiaj w wielu aspektach e, odstawaliśmy, to trzeba jasno powiedzieć.
Mieliście w pierwszej połowie tak ze trzy dobre sytuacje, bo oprócz karnego była tam sytuacja sam na sam, była poprzeczka po rzucie rożnym, ale czy sądzi pan, że pana młody zespół będzie miał w głowie bardziej te sytuacje zmarnowane, czy jednak to lanie, jakim się ten mecz dla was skończył, bo no, młody zawodnik pewnie dłużej przeżywa taką bolesną porażkę niż rutyniarz.
No my nie mamy co za długo przeżywać, bo w piątek już kolejny mecz, przyjeżdża do nas Górnik Łęczna i musimy tutaj wszystko zrobić. Tutaj moja w tym rola sztabu, żeby, żeby zespół tutaj tą porażkę szybko przetrawił, żeby wyciągnąć wnioski i, i poprawić naszą grę i w defensywie, i w ofensywie, bo, bo tak jak mówię, o ile w pierwszej połowie jeszcze ta gra nie wyglądała e, najgorzej, e, potrafiliśmy sobie tworzyć sytuację, tak w drugiej i tych sytuacji z przodu było niewiele i niestety nasza gra w obronie też e, pozostawiała wiele do życzenia.
I moje ostatnie pytanie, czy Wisła Kraków pana czymś zaskoczyła, bo wiadomo, że pierwsza kolejka, zespół przebudowany, też nowy trener przy Reymonta. Czy pan się po prostu spodziewał takiego ustawienia i mniej więcej takiej gry?
No byliśmy przygotowani, oglądaliśmy mecze sparingowe Wisły, e, natomiast no co innego jest e, być przygotowanym, a co innego później e, pewne założenia realizować. Wisła była dzisiaj Wygrała środek pola i moim zdaniem to był klucz do tego, że, że odnieśli się zwycięstwo.
Mamy jakieś pytania dodatkowe do trenera? W takim razie bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Witamy Państwa po przerwie. Jest z nami trener Wisły Kraków, pan Adrian Gula oraz pani tłumacz Agata Mickiewicz. Na początek poprosimy o kilka słów komentarza.
Dzień dobry. Pan trener niekoľko słów komentára o zápase.
No, tak dobrý večer. Samozrejme, tešíme sa z víťazstva. Gratulujem mužstvu, chlapcom. Chcem poďakovať fanúšikom, že nám dali neuveriteľnú energiu a tešíme sa, je to prvý, prvý výborný krok, ale vieme, že potrebujeme takýmto a podobným spôsobom pokračovať ďalej.
Oczywiście cieszymy się ze zwycięstwa. Bardzo gratuluję drużynie, chłopcom. Bardzo dziękuję kibicom, którzy dodali bardzo dużo energii. Jest to dla nas pierwszy bardzo ważny krok, ale oczywiście chcemy kontynuować w tych zwycięstwach.
Dziękuję, trener jest do Państwa dyspozycji. Pan Michał Białoński.
Gratuluję, panie trenerze. Nie wiem, czy pan wie, ale Wisła poprzednio była liderem Ekstraklasy trzy lata temu. Czy to jest dla pana ważne, że już po pierwszym kole jesteście liderem? Czy nie bierze pan tego pod uwagę? Wolałby pan być liderem po trzydziestym czwartym kole? Dziękuję.
Áno, je to prvé kolo, pre nás bolo dôležité sa skoncentrovať na prvý zápas, urobiť, urobiť v ňom maximum pre víťazstvo. Musím oceniť nielen víťazstvo, ale aj to, že sme ho uhrali s čistým konto, kontom a že sme boli produktívni. A
Um, Oczywiście <clears throat> to jest pierwsza runda i byliśmy nastawieni na to, żeby dać z siebie maksimum. Również muszę tutaj docenić bardzo fakt, że wygraliśmy ten mecz z czystym kontem.
s čistým kontom a s dobrou prácou celej družiny, s dobrou, s dobrou kooperáciou. Tak môžeme robiť víťazstva, keď budeme pevní v defenzíve a produktívni v útoku.
Oczywiście bardzo doceniam również współpracę całej drużyny i będziemy <clears throat> odnosić kolejne zwycięstwa, jeżeli będziemy tak pracować i tak będziemy zgraną drużyną w defensywie i będziemy również tak produktywni w ataku.
Trener Zagłębia Lubin, pan Dariusz Żuraw, powiedział, że najważniejsze dla tego zwycięstwa Wisły było panowanie w środku pola, w średnim polu. Tak to jest według pana też, że to było najważniejsze w tym, że ci pomocnicy tam trzymali tą piłkę po waszej stronie.
Tak, je to dobrý, dobrý názor. Z jednej časti určite kvalitný výkon všetkých troch stredových hráčov, ale myslím si, že aj v krídelných priestoroch sme boli veľmi silní, hlavne cez, cez Yeboaha a cez Piotra, ktorý ešte, keď bolo, bol v poriadku, pretože musel nútene striedať cez polčas Piotr Starzyński. Takže cítil som, že sme boli silní aj v krídelnom, v krídelných priestoroch, ale dobre sme, dobre sme pracovali aj, aj v defenzívnej činnosti, takže za mňa, ako ja to vidím viac cez ten tímový výkon.
Uważam, że jest to dobra opinia. Trzeba podkreślić tutaj grę trzech środkowych graczy, również graczy skrzydłowych. Uważam jednak, że w ogólnym rozrachunku jest to wynik gry drużynowej.
Chciałem jeszcze zapytać o to, czy dla pana zaskoczeniem jest tak dobra postawa i, gr, i bramka strzelona przez Mateusza Młyńskiego, który przez minione pół roku był gnębiony przez swój klub, wobec zupełnie nie grał w Arce Gdynia w związku z tym, że podpisał z Wisłą Kraków kontrakt.
Mhm. Tak každý, každú, každý gól si vážim a cením, ale to fungovanie tímu je z môjho pohľadu aj tu bolo veľmi silné, že aj hráči, ktorí boli rezervoví a, a išli do hry, tak pomohli mužstvu a takto by to malo, takto by to malo fungovať. Je to dôležitý bod pre nás, že aj tá zmena, keď príde, tak tam prídu kvalitní hráči nastavení, to potvrdil Mateusz, to potvrdili aj ostatní, ostatní chlapci. Takže ja teším sa z jeho gólu určite.
To tak trochę od końca, że oczywiście, że trener cieszy się z tego gola, ale docenia każdy gol i działanie całej drużyny, które składa się na to, że nawet gracz, który jest graczem rezerwowym i wchodzi po zmianie, jest wspierany przez drużynę, jest w stanie strzelić gola.
I na koniec mam otázku, na koniec mam pytanie o Yeboaha, czy tam to zranie, czy ta kontuzja jest jakaś poważna, czy to jest niczego taki?
Veríme v tento moment, že nie, nie je to vážne, skôr to bolo fyzického, z fyzického vypätia, tak verím, že zajtra už bude e, môcť regeneračne trénovať.
Wierzymy w to, że nie, że nie jest to poważna kontuzja i że jutro już będzie mógł zacząć trenować.
Díky moc.
Ďakujem.
Michał Trela.
Dzień dobry. Chciałbym spytać o Jakuba Błaszczykowskiego. Jego dzisiaj nie było w kadrze meczowej, a wydawało się akurat, że przepracował cały okres przygotowawczy i że wszystko jest z nim w porządku. Co się stało?
Áno, prvé, v prv, prvej časti týždňa bol, bol s nami, ale z ostatného zápasu z Podbeskydže ešte cítil problém, ktorý nie je vážny, ale napriek dobrej práci jeho samotného aj fyzioterapeutov, tak sa nám to nepodarilo stihnúť do prvého zápasu, tak preto sme to držali aj tak, že to bolo stále otvorené, ale včera aj sám Kuba povedal, že nebude pripravený sto percent na, na prvý zápas, ale verím, že v ďalších kolách nám pomôže.
Był z nami od początku, po meczu z Podbeskidziem pojawił się pewien problem i Jakub sam stwierdził, że nie będzie w stanie wziąć udziału w tym pierwszym meczu, ale wierzymy w to i mamy nadzieję, że Jakub będzie brał udział już w kolejnych rundach rozgrywek.
Piotrek Kostogryc?
Panie trenerze, ja chciałem zapytać o Piotra Starzyńskiego i jego zmianę w przerwie. Czy ona była spowodowana kontuzją, czy jakimiś względami taktycznymi?
Áno, ako som už naznačil, tak Piotr už musel striedať kvôli kontúzii, kvôli zraneniu. Už bol aj na vyšetrení a vyzerá to byť všetko v poriadku, ale nebol, nebol schopný pokračovať, takže striedali sme kvôli, musel, musel nútene striedať kvôli zraneniu.
Tak, musiał zostać, Piotr musiał zostać zmieniony z powodu kontuzji, już był, została ta kontuzja opatrzona, ona nie było wyjścia.
Mateusz Miga?
Dzień dobry, trenerze. Chciałem zapytać o, o przebudowę zespołu Wisły, bo w drużynie pojawiło się bardzo wielu nowych zawodników, no i musiał pan to dosyć szybko poskładać w jedną całość. Ja tak oczekiwałem, czy spodziewałem się, że jednak troszeczkę trzeba będzie poczekać, aż Wisła odpali. No tymczasem już w pierwszym meczu wysokie zwycięstwo i niezła gra. Jak trudny był to dla pana proces przebudowy tej drużyny i czy, czy kiedyś miał pan aż tak mocną przebudowę, żeby aż tylu nowych zawodników w trakcie jednego okienka doszło do, do zespołu?
Trošku pomôcť.
Dobre, takže otázka sa týka toho, či tak, také prestávania mužstva. Urobili ste dosť veľa tych zmien, čo sa týka hráčov, a otázka na vás je taká, že či to bolo pre vás jednoduché a no iná vec je ešte, že začali ste s veľmi vysokým skóre a že či to je v dôsledku týchto zmien, či v
Ja neviem porovnávať, čo bolo predtým a vnímam, vnímam tú, tú družinu iba keď sme prišli do kabíny od prvého dňa a cením si, akí hráči mohli prísť do klubu, pretože systémovo zapadajú do toho, že akým spôsobom chceme hrať a o toto môže byť rýchlejšie, ale máme za sebou len prvé kolo.
Cieszę się, ja nie rozpatruję tego w kategoriach tego, co było, a co jest. Cieszę się z tego, że gracze, którzy przyszli ze mną i od pierwszych dni ze mną trenują, że udało się razem z nimi osiągnąć zwycięstwo.
Ale stále sme pokorní a je to o tvrdej práci. Je to mužstvo dnes fungovalo výborne, vážime si to, pomohli nám kibici, pomohli nám fanúšikovia, ale tá, tá liga je veľmi náročná, je dlhá, takže my pokorne musíme už zajtra pracovať na tom, aby sme boli stále, stále silnejší a silnejší.
Jesteśmy oczywiście bardzo zadowoleni z tego wyniku dzisiejszego, jesteśmy bardzo wdzięczni kibicom. Niemniej ta liga jest bardzo długa i bardzo wymagająca. I to jak trener powiedział na samym początku, jesteśmy pokorni i będziemy cały czas starać się dążyć do zwycięstwa z każdym kolejnym meczem.
Są jeszcze jakieś pytania? Krzysztof Pulak?
Dzień dobry, ja chciałem zapytać o debiut ligowy El Mahdiouego, bo to był taki piłkarz, który na pewno w meczu z Podbeskidziem się tak wyróżniał cały mecz, natomiast tutaj miał do odegrania trochę inną rolę. Jak trener ocenia debiut tego zawodnika?
Ja poznám Ašrafa, viem, poznám jeho kvality, že dneska to zvládol veľmi slušne, je dominantným pri, pri výstavbe hry, pri držaní, držaní lopty a môžete.
Tak, oceniam bardzo dobrze jego występ, poradził sobie bardzo dobrze, bardzo dobrze trzymał się piłki.
A to, že, že ho poznám, že poznám jeho štýl hry a pre, pre náš spôsob je mimoriadne cenný hráč, ale nerad ja hodnotím jednotlivcov po zápasoch,
No i fakt, że ja już go znam i ten jego styl gry bardzo dobrze wpisuje się w nasz plan, a ja z drugiej strony niechętnie oceniam poszczególnych, pojedynczych zawodników.
pretože aj jeho kvalita môže vyniknúť vtedy, keď je zapojený, je v hre a je dobrá súčinnosť ostatných, ostatných hráčov.
Ponieważ jakość jego gry tak naprawdę jest najlepiej widoczna wówczas, kiedy na boisku jest współpraca i kiedy na tą jego jakość pracują również inni zawodnicy.
Mamy jeszcze jakieś pytania? W takim razie bardzo dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Do zobaczenia.